Tam jest sklep OPS. Tutaj jest duży supercharger. Tu są kople. Tu znowu E.ON. I właśnie z takiego E.ON-u spróbuję się podładować. Jest CHAdeMO. Grube i mokre. O ludzie. O, to jest technologia. Zobaczcie, jakie to wielkie i ciężkie. No, może nie widać za dużo. O, teraz będzie lepiej. Taki gruby kabel do CHAdeMO. Kto to widział? A tu podobno 75 kg jest, więc możliwe, że dlatego. Co my tu mamy? Jest CHAdeMO. Startuj. 24% baterii. I myśli. Nic nie wymyśli. A może jednak wymyśli. Dioda niebieska zaczęła migać. Dźwięk się pojawił. Czerwona dioda na wtyczce też jest. No i jest. 378 V, 117 amperów, 44 kW. Tylko tyle, dlatego że już bateria za gorąca. 26%. Dobra, chodźmy do auta zobaczyć. Czy chcecie zobaczyć coś innego? Może ładowarki jakie tu są. Dobra, to się przejdziemy kawałek. Co my tu mamy? Hurtiklader, kople. Oczywiście CHAdeMO i CCS. CHAdeMO i CCS. Wszystko nowiutkie ładowarki i wszystkie z CHAdeMO. To się nazywa dbanie o użytkowników Leafa. 3 razy kople i tu jeszcze 2 razy kople. Ale to już sam CCS. Raz. Raz kople, czyli w sumie 4 kople, w tym 3 CHAdeMO. Nieźle. Tu mamy jakieś AC, słupki. 3 razy 2, czyli 6. No i Tesla Supercharger. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na pewno. Czerwonych. V3.
Nieładnie leży kabel na ziemi. Może podnieść można. Można. Tak lepiej. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, czyli w sumie 24 stanowiski Superchargera. Nieźle. Tam sklep OPS, czynny do 22. I apteka. Przepraszam, kopli jest więcej. Tam są 3 kople. Tam jest czwarty. Tu jest jeszcze piąty, szósty i siódmy. 7 razy kople. Te żółte mają tylko CCS-y, a zielone mają i to, i to. I jeszcze jest MER, który ma po 3 złącza w każdym. W każdej takiej budzie. Czyli 4 razy 3 to 12. No i tu też EON 3 razy po 3. Niezły hubik, co? 7 kople, 24 Tesle, 4 Mery i 3 Eony. Alifek już drugą niebieską diodę złapał. Czyli leci szybko. 44 kilo moc ładowania, już 40%. Taka to piękna sztuka. To chyba jest jej jedyna wada lakiernicza. A tak poza tym, no, biała perła w stanie idealnym po 10 latach.